W pierwszej rundzie w Gubinie to Sparta zwyciężyła jedną bramką. Jednak wtedy szczypiornistki klubu z Poznania nie miały pełnego składu. Teraz większość zawodniczek była dostępna i Pyrki wygrały 23-18. Wynik może być mylący, bo spotkanie należało do bardzo wyrównanych.
Nie jestem zadowolona z tego, jak ten zespół grał, bo wiem, na co dziewczyny stać, wiem, jak ciężko pracują na treningach. Myślę, że ten pierwszy sezon w drugiej lidze, bo pamiętajmy, że to są juniorki, że dał im już troszeczkę w kość. My też dzisiaj nie wystąpiliśmy w optymalnym składzie. Jest to dla nas sezon na zdobycie doświadczenia, dla nich na nabranie pewności, a zwycięstwo zawsze cieszy, więc gratuluję i cieszę się, że tak się ten mecz potoczył.
To dopiero piąte zwycięstwo Pyrek. Ważne tym bardziej, że przeciwko bezpośredniemu rywalowi w tabeli. Gubin jest przedostatni, a Pyrki ósme. Gospodynie bezpieczną przewagę zbudowały sobie dopiero w samej końcówce. Większość meczu była na styku.
Zaczęło się bardzo nerwowo, tak samo jak cała pierwsza połowa przebiegała bardzo nerwowo, praktycznie bramka za bramkę. Pod koniec, jak udało nam się wyjść na prowadzenie, to wracając z szatni i wychodząc na drugą połowę znowu jakbyśmy spały albo jakby nas tu nie było i praktycznie zaczynałyśmy od nowa mecz, także były emocje.
Emocje ostatecznie głównie pozytywne. Cieszyć się mogą kibice, cieszyć się może również cała drużyna. W ostatnich minutach Sparta próbowała ratować wynik bardzo wysokim wyjściem w obronie, jednak ostatecznie efekt był odwrotny.
Gubin już absolutnie nie miał nic do stracenia. One wiedziały, że do końca meczu zostało raptem kilka minut. Bardzo często trenerzy w takich sytuacjach decydują się na wyjście każdy swego. Może to trochę zdezorganizować przeciwnika, tym bardziej, że ja chwilę wcześniej wzięłam ostatni czas, dlatego już nie mogłam uspokoić tej gry zespołu. Cieszę się, że dziewczyny dojrzale do tego podeszły i dowiozły zwycięstwo do końca.
Po sześciu porażkach z rzędu Pyrki w końcu mogły cieszyć się z wygranej. Kolejny mecz klub z Poznania rozegra w weekend 2-3 kwietnia. Podopieczne Karoliny Pedy zmierzą się wtedy z KPR-em gminy Kobierzyce 2.